Reißen die Sterne an der Isar wild schäumender Flut liegt das Lager auch in weiter Ferne.
Ale kto się skarży i na co?
Schlage und Zwietracht entzwei, schwing die Keule wie in alten Tagen. Schlage Hader und
Szlak niejasny trafi.
Przepraszam, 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 ale chcę o coś zapytać.
Przedtem tam byli.
Jestem z Komendy Miejskiej Policji w Opolu. Moje nazwisko Krzyżanowska Anna. Czy pani rozumie, co oni śpiewają?
Nie rozumiem.
A czy panią to obraża?
Obraża mnie.
Uraża?
Tak, bo jestem w Polsce i sobie nie życzę, żeby publicznie na ulicy coś okropnego.
Dobrze. Dobrze. To ja chcę panią poinformować, że może pani przyjść do Komendy Miejskiej Policji w Opolu i przyjść i złożyć zawiadomienie, dobrze?
Jestem oburzona, proszę pani. Mieszkam tu.
Co by się tym zajmie?
Bardzo mi przeszkadza. Pani nie? Nie. A co pani się urodziła po wojnie?
Nie, w Opolu.
W Opolu. No to bardzo dobrze, to ja rozumiem już panią.
Ale jesteśmy w Unii i nas jest też wszędzie pełno, proszę panią.
A dajcie spokój. Nas jest pełno.
Bo
A, no.
każdy ma swoje zdania i swoje opinie.
A mogę mieć swoje zdanie, jak jesteśmy w Unii?
Ale pani ma, każdy ma swoje zdanie.
No. I bardzo dobrze. Nie podoba mi się. Ślązacy nas nienawidzą. Nazywają nas, chociaż się w szkole musieli uczyć języka rosyjskiego. Oni nas nazywają chadziaje. Dlatego tylko, że wojna nas zmusiła do przyjazdu tutaj. Ja mam dzisiaj słuchać po tylu latach. Urodziłam się, proszę pani, no, kiedy wojna jeszcze była. I mam dzisiaj wysłuchiwać chórów w takim rytmie marszu niemieckiego? Nie życzę sobie.
Gdyby to był inny język, to nie miałaby pani nic przeciwko temu?
Przypuszczam, że nie. Za parę dni będzie rocznica wybuchu wojny. I oni przyjechali mi tu po nerwach grać, kiedy ja z głodu jako dziecko umierałam. Przedtem śpiewali z tamtej strony za arkadami. Teraz przyszli tu.
Ale to nie od jakiegoś czasu już śpiewają.
Ależ od rana. Od rana, cały dzień. Dlaczego ja mam słuchać? Ja nie mam personalnie nic do Niemców dzisiaj. Nie, nie, ale ja nie mam zamiaru kultywować jakiejś tradycji tu na Śląsku, kiedy to jest rejon, no dość newralgiczny. Pani rozumie?
Oni śpiewali faszystowskie piosenki.
Ja nie wiem co.
No nie wiadomo.
Ja nie rozumiem czego, co śpiewali, ale w takim rytmie marsza niemieckiego.
Lat.
Naprawdę.
Słucham?
Ja też 3 lata miałem w czasie wojny.
No, to proszę pana, to ojciec musiał mnie z matką wywieźć z jednej strony przed Niemcami, z drugiej strony przed Ukraińcami.
Ale jak nie śpiewali,
No ludzie, a gdzie ja jestem?
jak nie śpiewali faszystowskich, to nie śpiewali.
Panu to generalnie nie przeszkadza tutaj super.
A mnie się nie podoba. Ona sobie bardzo dobrze daje radę. A tu sprawa z nią. Dam sobie radę.
One question. Did you thought that something like that could happen right now?
No, not really.
But what kind of songs did you sing?
It's folklore from Germany. Folklore, folk songs.
Aha, yes. Okay, so what do you think about that?
Or scout songs too.
Co powiedziałeś?
Harcerskie.
Harcerskie, tak.
No, czyli takie ludowe harcerskie piosenki.
No? Yeah.
Aha.
Your songs doesn't contain fascism,
Nice.
No, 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 <laughs> no.
no topics, no, no.
We sing the same songs in Germany, and in Germany it would be even worse if we would sing anything like this. But we don't have problems with Germany with our songs. It's just nothing bad or anything like
What was the reason that you are singing? Why you are singing this here in Opole?
that. Because we would like to earn some money to go in the restaurant this evening to finish our traveling.
Ah, earn. So it wasn't any ideology or religion or politician.
No, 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 not at all.
Okay, so is the Poland the first country you are singing, or you are making such tour?
No, we're making for this year it's the only country, Poland, but we are also singing in Germany,
Greece,
what?
Greece?
Greece, Italy, Venice, oder wie heißt's?
In Greece, Italy, France,
Yes.
Mm-hmm.
Austria, Norwegen, Sweden.
And nobody reacted like that here.
And police was the first
<laughs>
No.
reaction in Poland, yes? You doesn't.
In Venice, oder wie sagt man Venedig? They also don't want to sing because they're in general they don't want that anybody do something in the streets.
They want. They want. They want to have a money to allow you to sing in streets,
In the street. Oh, God.
Yes.
but nothing political or anything like this.
Yes.
Okay, so thank you very much.